Spódnica, bluzka i sukienka. Takie trzy rzeczy pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. Ale nie każdą z tych rzeczy polubiłam tak samo mocno. Zobaczcie, która z nich spodobała mi się najmniej. Zatem zapraszam na ten odcinek. Jako pierwszą pokażę Wam w dzisiejszym odcinku bluzkę w stylu boho. Kogoś, kto śledzi moje filmiki, ten wybór chyba niespecjalnie zaskoczy. Ta bluzka to odpowiedź na pytanie, dlaczego styl boho sprzyja krągłej sylwetce. No po prostu ta bluzka tunika ma wszystko to, co powoduje, że niepotrzebne krągłości, mankamenty nam się chowają. Po pierwsze, falbaniaste rękawy, bufiaste, które równoważą proporcje sylwetki. Druga rzecz to jest rozwiązywany dekolt, który właśnie po rozwiązaniu tworzy literkę V, a ona jest bardzo korzystna dla szczególnie dużych biustów. No i trzecia rzecz, marszczenia tutaj w postaci falbanek w okolicach brzucha, co powoduje, że wszystko, czego nie lubimy, nam się ładnie chowa. A zatem to jest udany zakup w klimacie boho w mojej szafie. Może i kolor byłby taki nudnawy, gdyby nie to, że rekompensuje to dosyć duży, widoczny wzór. A zatem może nie ekstrawagancka, może nie jakaś super elegancka, ale na pewno wygodna bluzka na co dzień. Tak oceniam ten zakup. Druga w dzisiejszym filmiku będzie spódnica. Do niej mam najwięcej zastrzeżeń. Dlaczego? Zobaczcie. Czekam też na Wasze komentarze, czy ona jest bardziej brązowa czy zielona. Dlaczego? O tym opowiem Wam na końcu. Zacznę może od plusów. Jest dosyć długa. Obawiałam się, jak to zwykle wysokie dziewczyny mają, czy będzie nie za krótka. Bo niestety przy takiej sylwetce no nie za bardzo chce się te masywne uda pokazywać. Ale na szczęście nie jest tak źle, także to jest ten plus. I jeszcze jeden plus jest taki, że jest bardzo mięciutka, bo też się obawiałam, że będzie taka szorstka i nieprzyjemna w noszeniu. Ta jest miękka. Ale niesie to też za sobą minusy, a pierwszy jest taki, że niestety mam wrażenie, że przy dłuższym noszeniu ona się będzie wypychać. Czyli będzie tracić fason, o tak bym to nazwała. No i to jest zdecydowanie na minus tej spódnicy. I jeszcze jeden minus jest taki, że mam wrażenie, że ona jest, znaczy potrzebna byłaby w niej jakaś gumka, coś, co by powodowało, że ona będzie się trzymać w pasie na miejscu, bo tak jak się ją noszę w ten sposób, to znaczy coś do niej włożę, to okej, ona sobie jeszcze jakoś radzi, nie wiem jak to będzie przy dłuższym noszeniu, ale jeśli wyjmę tą bluzkę i będę chciała nosić ją w ten sposób, to mam wrażenie, że ona mi się będzie po jakimś czasie zsuwać. No i to jest właśnie ten minus, który powoduje, że tej spódnicy ogólnie daję 3 na 5 punktów.
Trzecia i ostatnia dzisiaj rzecz, którą zobaczycie w tym filmiku, to sukienka. Chodziła za mną długo taka łączka. No i właśnie na tej sukience udało mi się ją kupić. To, za co polubiłam tą sukienkę, to prostota. Wszystko jest tutaj, no właśnie, bardzo proste, ale i efektowne. Przede wszystkim powoduje, że ta sukienka nadaje się do pracy i tam zamierzam ją nosić. To jest sukienka z długim rękawem, ale ja podwinęłam go trochę, dlatego, żeby pokazać taką najszczuplejszą część ręki, bo to dobrze sprzyja krągłej sylwetce. Tutaj fajny jest dekolt, nie za duży, a mimo wszystko ładnie eksponuje biust. I co ważne, to jest jeszcze pasek, który dodatkowo nam buduje talię. Pasek, który jest już wszyty, więc nam się nie zgubi. To ważne. Można go sobie równie dobrze zawiązać z tyłu, chociaż moim zdaniem wtedy ta sukienka traci. No i dla mnie jeszcze istotne jest to, że jest nie za krótka, bo zwykle martwię się tym, że będzie mi widać to, czego nie chcę, czyli masywne uda. Tutaj tego problemu nie ma. Ma dla mnie odpowiednią długość, a jestem dosyć wysoka, więc to dla mnie bardzo ważne. No i co? I jeszcze ten kolor. Myślicie, że różowy to nie jest najodpowiedniejsza barwa dla mnie? Jeśli tak, to dajcie proszę mi znać o tym w komentarzach. Ja się przyznam, do różowego trochę przekonuję. A tutaj te drobne kwiatki, może bliżej Wam pokażę, mimo tego, że są różowe, nie są dominujące, bo umieszczone zostały na czarnym tle. I to właśnie sprzyja takich krągłościom. Duże dziewczyny no nie będą się tak czuły jak w różach takich pastelowych, no bo wtedy takie jasne kolory rzeczywiście potężają. Tutaj w tej sukience wszystko mi się zgadza. Dobra sukienka do pracy. Tak ją oceniam. A jakie jest Wasze zdanie? Czekam na Wasze komentarze. Która z tych trzech rzeczy najlepiej się na mnie prezentuje? A szczególnie mocno czekam na Wasze komentarze odnośnie spódnicy. Czy ona jest bardziej brązowa, czy zielona? Bo jeżeli jest zielona, to to zawęży trochę moją garderobę, bo więcej mam takich beżowych i brązowych rzeczy i ona właśnie w takim kolorze bardziej by mi się przydała. Jak to Waszym zdaniem jest? Ona jest bardziej zielona czy bardziej brązowa? I tutaj właśnie Wasze komentarze najbardziej się przydadzą. Czekam też oczywiście na Wasze subskrypcje, bo będę wtedy wiedziała, że chcecie więcej filmików dotyczących mierzenia ubrań plus size. Widzimy się w kolejnym odcinku. Marta Fotki Warta. Do zobaczenia.